miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd, aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie podstawą dzisiejszego rozważania, to są słowa z pierwszego listu Piotra, z czwartego rozdziału. Lecz przybliżył się koniec wszystkiego, bądźcie więc roztropni, trzeźwi, abyście mogli się modlić. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Okazujcie gościnność jedni drugim bez szemrania. Usługujcie drugim tym darem łaski, jaki każdy otrzymał jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Jeśli kto mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Jeśli kto usługuje, niech czyni to z mocą, której udziela Bóg, aby we wszystkim być uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Jego jest chwała i moc na wieki wieków. Amen. Wszechmogący Boży Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić, zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Wsiądźmy. Dzisiaj troszkę dłużej postaliśmy, ale myślę, że teraz co najmniej 45 minut sobie posiedzicie. Nie no, żartuję, myślę, że nie aż tak długo. Natomiast tekst, który przed chwilą usłyszeliście, jest tekstem listu, tak? Więc mamy taką sytuację, w której ktoś pisze do kogoś list, jest jak określony kontekst, jest, są to określoni ludzie i osoba apostoła Piotra też nie jest bez znaczenia. Tak więc mamy sytuację, w której ktoś zwraca się do kogoś z pytaniami, prośbami, zwracaniem uwagi, tak? I... Kontekst tego, jakby nakreślają nam już te pierwsze słowa, które są tutaj na samym początku zaznaczone, to znaczy, że lecz przybliżył się koniec wszystkiego. No i co to znaczy, że przybliżył się koniec wszystkiego? Jak słyszymy w telewizji, że już nic nie będzie, no to mamy świadomość, że jednak jakaś bliżej, nieokreślona przyszłość jest nam jeszcze dana, ale no, nie na najlepszych barwach ona się po prostu kształtuje. Tak? Kiedy słyszymy, że przybliża się koniec wszystkiego w kontekście Biblii, no to mamy na myśli Apokalipsa. Apokalipsa, no to już jest temat lekko drażliwy. No bo czym ona faktycznie ma być? Czy to będzie wojna za naszymi słodkimi granicami? Czy być może będzie to pozbawienie nas złotówki? A być może będą to jeszcze inne rzeczy, typu wprowadzenie nas w jakiś stan. Nie wiem, zawieszenia, tak? Może to będzie wysłanie naszych żołnierzy na Ukrainę, kiedy my poczujemy, że zbliża się koniec wszystkiego? A być może będzie to sytuacja, w której dostaniemy diagnozę jakiejś choroby i wtedy zaczniemy się zastanawiać, po co to wszystko, co ze mną, co z moimi bliskimi, co z moimi decyzjami, czy były dobre, czy złe. I wtedy złożymy ręce do modlitwy i powiemy, Panie, czuję, że zbliża się koniec wszystkiego. Co ja mam teraz robić? I czy to, co zrobiłem, było dobre? Czyli kontekst mamy niełatwy, bo musimy sobie uświadomić rzeczywistość ludzi, którzy faktycznie raczej widzą kres swojego życia. Jak on się skończy? To raczej nie łono, y, znaczy łoże choroby, to nie sytuacja, w której y, dzieje się wojna jakaś globalna, tylko to sytuacja akurat tutaj jest y, sytuacja jeszcze prześladowań tej drugiej fali za cesarza Dominicjana, który nie przysłużył się dobrze dla chrześcijaństwa. Różnie y, mówią o tym źródła historyczne, ale Domicjan faktycznie przykręcił śrubę dla chrześcijan. I to tak dość konkretnie. Niektórzy mówią o tym, że faktycznie były wyroki śmierci y, na chrześcijanach, niektórzy mówią, że niekoniecznie. Natomiast co jest pewne, to to, że chrześcijanie byli na pewno oskarżani fałszywie. Że na przykład organizowali orgie seksualne, że nienawidzili dzieci, że stowarzyszali się w tajne, w tajne jakieś takie komórki, które były takimi komórkami, które raczej chciały hmm, przeciwdziałać temu wszystkiemu, co cesarstwo rzymskie na danych terenach zakładało. No to możecie sobie wyobrazić teraz, jakby ktoś składał donos codziennie na nas, tak jak tutaj sobie siedzimy, no, że my tutaj się tak potajemnie spotykamy, że mamy tutaj tajne plany, jesteśmy taką lożą, która ma tutaj chęć zawładnąć światem, a na pewno Tychami. No i generalnie no, tutaj no, cuda się dzieją, tak? Dzieci nie idą na szkółkę, tylko możemy sobie wyobrazić, co tam na ich temat było mówione. Jak byśmy wyglądali na zewnątrz w Tychach na przykład? ale ze względu na to, że transmitujemy, to jakbyśmy wyglądali na całą Polskę, a i świat nawet, tak? Znaczy, mielibyśmy, odczuwalibyśmy sympatię od ludzi, czy raczej niekoniecznie? No, no na pewno byśmy się tłumaczyli, nie no, my żadnych dzieci w ofierze nie składamy, nie jesteśmy żadną lożą, nie mamy żadnych tajnych planów przejęcia tychów, ani nawet Polski, ani nawet świata, tak się tylko tutaj spotykamy. I kto nam mówi, że? Z naszym takim narodowym podejściem, raczej pozytywnym do mm, mitycznego postrzegania rzeczywistości świata. Kto uwierzy, ten uwierzy. Kto nie uwierzy, plotka poszła. No i z taką rzeczywistością mierzą się właśnie ludzie, do których Piotr się zwraca, mówiąc bardzo konkretne rzeczy. Mówi o przede wszystkim, po pierwsze, bądźcie więc roztropni i trzeźwi. Roztropność to taka y, mądrość y, postrzegania rzeczywistości y, w kilku płaszczyznach. My mamy raczej tendencję do tego, że mamy jedno płaszczyznowe postrzeganie świata i raczej nasze decyzje są ostateczne, tak? Znaczy nie mówię, że u wszystkich, ale raczej mamy taką tendencję, że jak już mamy jakieś zdanie, to raczej go nie zmieniamy. Nie dopuszczamy do tego, aby ktoś nam mógł przemówić, y, dać jakieś argumenty. Raczej mówimy... Tak jest, koniec, kropka. A o chrześcijaństwie, naszym pojmowaniu chrześcijaństwa, zwłaszcza, czy to będzie luterańskie, rzymskokatolickie, prawosławne, każdy z nas ma swoją rację, koniec, kropka. Roztropność yy, nie do końca jest właśnie czymś takim. Roztropność dopuszcza coś z zewnątrz. Roztropność pozwala zadawać pytania, pozwala szukać, pozwala być w drodze. No i teraz pytanie, czy ta roztropność, którą Paweł nawołuje do, do, do ludzi, do których pisze, jest także i naszym przyczynkiem? Czy jesteśmy raczej zamknięci? Czy wręcz wolimy być zamknięci? W takiej puszce hermetycznej, w której wszystko wiadomo: Pan Bóg jest taki, lubi takich ludzi, takich nie lubi, takich ukaże, a takich wynagrodzi. I to jest bezpieczna rzeczywistość, tak, której mówimy, okej, okay, tutaj wszystko jest jasne. Ale ja nie wiem, czy tak jest. Znaczy chciałbym na pewno w swojej jakby takim... Bo, znaczy moje zwiastowanie byłoby łatwiejsze, tak? Natomiast prawda jest taka, że chyba tak nie do końca jest. Bo jeżeli roztropność, no to dopuszczanie czegoś, co może nam jednak zburzyć naszą taką jasno-klarowną rzeczywistość. Mówi też o trzeźwości. No właśnie. E, powinniśmy być trzeźwi zawsze. E, czy raczej możemy pozwolić sobie na od czasu do czasu jakiś taki drobny e, drink, piwko albo kilka? Dlaczego Paweł i nie tylko Paweł, jednak do tej trzeźwości e, nawiązuje? Dlaczego mówi, że warto być trzeźwym? Znaczy, wiecie, prawda jest taka, że alkohol niestety nie jest niczym dobrym. I to wszyscy powiedzą, od lekarzy, po wszystkich tych, którzy nawet alkoholu nawet od czasu do czasu używają. Ale prawda jest taka, że on trochę zmienia rzeczywistość. On nas trochę wyciąga z tego, w czym jesteśmy i stawia trochę w innej, nie do końca realnej rzeczywistości. Niestety. I teraz ktoś mu powiedzieć, nie no, od czasu do czasu, przecież można. Ja nie mówię, że nie. Tylko wiem, że alkohol potrafi absolutnie zniszczyć człowieka, jego bliskich, jego najbliższych, jego rodzinę, jego rzeczywistość. Mam tą świadomość. Już nie mówiąc o tym, że potrafi zniszczyć też organizm człowieka. Ale Paweł myśli, że oprócz tego, że mówi, bądźcie trzeźwi, ma też na myśli coś takiego, że jeżeli oni, ci ludzie, do których pisze, są w takiej sytuacji, w której czują, że ten Czas się zaraz skończy, to upijanie się nic nie zmienia. Mamy świadomość tego przecież, że ludzie bardzo często zapijają swoje problemy. Nie rozwiązują, ale je zapijają. Tak? Jest źle, w pracy jest źle. Żona powiedziała nie takie słowa, jak powinna. Zmęczeni jesteśmy, przed Netflixem byśmy chcieli usiąść. No to co, piwko, pach, jedno, drugie i nagle, ha, nie, no życie jest piękne, fantastyczne. Nic nie muszę załatwiać. Wziąłem, otworzyłem, jest dobrze. To, że dzieci, że żona jakaś nie do końca zadowolona, a być może i męż, bo to też przecież bywa i tak, tak? To już nie do końca, bo w tej rzeczywistości właśnie po alkoholowej niestety, ale mamy zaburzoną, zaburzony obraz rzeczywistości. Ale Paweł mówi tu jeszcze w jednym kontekście, żeby y, ludzie byli trzeźwi, żeby mogli się modlić. Nie od czasu do czasu, ale cały czas. A czym jest modlitwa? To jest intencja. Czyli jest jakaś chęć czegoś. Jest jakiś cel, do którego chcemy dążyć. I modlimy się o niego, myślimy o nim, chcemy do niego dojść. Tak? To znaczy, że jeżeli chcielibyśmy osiągnąć cel, na przykład to jest taka absolutnie trywialna rzeczywistość, ale mamy świadomość tego, że chcemy zrzucić 15 kilo, albo 10, albo 5, tak? I wiemy, że alkohol niestety na kilka dni zatrzymuje proces chudnięcia i nabieramy wody przez to, tak? No to ten alkohol nam przeszkadza w osiągnięciu tego trywialnego celu. A jak chcemy mieć zdrową rodzinę, mieć czas dla dzieci, mieć czas dla żony, mieć czas na hobby, to niestety alkohol też to rozbinie. A jeżeli mówimy o, o, większym, rzecz, o większym celu, na przykład nauczenie się czegoś, na przykład stworzenie czegoś z kimś, to alkohol też to niszczy. Dlaczego? Bo nie skupiamy się na tym. Bo raczej wolimy zamknąć się w jakiejś takiej dziwnej rzeczywistości, która nie jest prawdziwa, i powiedzieć, nie no, to już też jest dobrze. Co wieczór jest dobrze. Tylko to powtarzane od czasu do czasu z większą potem y, częstotliwością, niestety, potrafi doprowadzić do absolutnie degradacyjnej choroby. Tak więc Paweł mówi o tym, żebyśmy byli roztropni i trzeźwi, po to, aby móc dochodzi do swoich celów, ale też do celów wspólnych, jakim jest zbór. Po drugie, i tu powiem szczerze, tak jak czytałem sobie ten tekst po polsku, to mówię, oby to nie było te słowo, bo mówi o tym, żebyśmy pałali, uwaga, pałali, tam jest dokładnie użyte, pałali do siebie miłością. No i w greckim mamy kilka określeń miłości, w tym jedno, które zostało tutaj niestety użyte, bo to nie jest miłość przyjacielska, która tu jest użyta, ale miłość agape, czyli taka bezwarunkowa. I modliłem się, żeby to nie było to słowo. Dlaczego? Bo my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, mamy do siebie taką miłością pałać, mamy do siebie taką miłość, taką miłość mamy sobie okazać, w bezwarunkową, jak rodzice swoim dzieciom w tej takiej normalnej relacji. Dlaczego mam z tym problem? Bo mam świadomość tego, że my raczej bezwarunkową miłością do siebie nie pałamy. My raczej siebie akceptujemy, tolerujemy, w porządku, niech tutaj będzie, niekoniecznie sobie wybaczamy, bardzo długo pamiętamy, jak ktoś nam zajdzie za skórę, i niestety. Ale nie okazujemy sobie nawzajem cierpliwości. No, oczywiście możemy powiedzieć, Paweł pisze, do ludzi, którzy wiedzą, że za chwilę umrą w takich bądź gorszych warunkach, no to niech się kochają, niech sobie nawzajem akceptację okazują, tak? no bo to łatwo. No, dwa, trzy dni, cztery, pięć, dziesięć, może dwa tygodnie. No, wiadomo, no to, ale tu, kiedy my mamy perspektywę co najmniej kilku albo kilkudziesięciu lat, mamy się nawzajem cały czas akceptować, mamy okazywać sobie bezwarunkową miłość. Mamy się akceptować, przepraszać, dziękować, podawać sobie rękę. Cały czas. O no to już problem. Ale jest to napisane, tak więc jakoś to trzeba rozwikłać, jakoś do tego trzeba podejść. Tak więc najlepiej zacząć od początku. No, jakie my uczucia mamy do najbliższych, tych, którzy siedzą tutaj w kościele? Pierwsze jest takie, że my się raczej nie znamy. Jest dzisiaj kilka osób, które widzę pierwszy raz, ale jest to też kilka osób, które, z którymi spędziłem no, ostatnie kilkadziesiąt lat już tutaj w tychach. Tak? I pytanie, czy ja wszystkich kocham? Darzę ich bezwarunkową miłością, akceptuję wszystkie ich wady i zalety, ale też czy te osoby akceptują mnie, są dla mnie wyrozumiałe, okazują mi współczucie, cierpliwość, czy raczej mówią, o nie, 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 o nie, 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 w taki sposób to ty mówić nam nie będziesz. My mamy tutaj grono znajomych, wśród których mamy pewien temat, a będziesz nim ty. I sobie na ten temat pogadamy. Hmm? A może robię to ja? No to cóż więc w takim razie powinniśmy robić jako zbór, który miałby być zborem, który faktycznie okazuje sobie miłość? Przede wszystkim powinniśmy się poznać. No niestety piknik parafialny, który miał się dzisiaj odbyć, nie odbędzie się ze względu, nie do końca słońca, ale jest po prostu strasznie zimno. Ale my powinniśmy się poznać. My powinniśmy siebie posłuchać. My powinniśmy siebie zobaczyć w różnych sytuacjach. No pytanie, czy jest możliwość, tak? No my się spotykamy, umówmy się szczerze, w niedzielę. W tygodniu może w sklepie ktoś przypadkiem kogoś spotka, a może i nie spotka. Ale o Boże właśnie takie rzeczy chodzi, tak? Żeby okazywać sobie miłość i szacunek, trzeba siebie poznać. Dlatego y, jeszcze nie wiem, jak, ale myślę, że warto się poznawać. I to nie to, żebym ja was wszystkich znał, ale żebyście Wy znali się lepiej. Po to są godziny biblijne, po to są wycieczki, po to są spotkania młodzieżowe, po to są lekcje religii nawet. Po to są, przepraszam, że tak powiem, ale tak jest, sprzątanie kościoła. Strzyżenie żywopłotu, zbieranie pieniędzy po to, żebyśmy się nawzajem poznali, żebyśmy poczuli razem odpowiedzialność. I wtedy może się okazać, że jak się lepiej poznamy, to nawet może się okazać, że jesteśmy w stanie sobie wybaczyć więcej, że jesteśmy w stanie sobie podać rękę, że jesteśmy w stanie zobaczyć, że ktoś kogoś nie lubimy, kogo, kogoś nie rozumiemy, to nagle okaże się, że aha. To dlatego on taki jest. Aha, to dlatego, taka jest jego historia. To może dlatego on takie decyzje podejmuje. Byłoby inaczej? Natomiast w rzeczywistości, w której nie, znają się, nie zna się nikt, no to wszyscy mówią, no, oceniają z tego co wiedzą. A jak nie wiedzą nic, no to po prostu oceniają. A że nie oceniamy raczej pozytywnie, a negatywnie, no to mamy efekt jaki mamy. Dobra. Po trzecie. Gościnność bez szemrania. Wszyscy znamy sytuację, i to też ciekawe, że już w Biblii o tym już jest napisane, a zwłaszcza w czasach, w których jednak ludzie potrzebowali jednak jakiegoś nawzajem wsparcia, z rzeczywistości, w której, to ja za szybko powiedziałem, mi się zgłoski i spółgłoski zmieszały, poczekajcie. Okej. Okay. Już Paweł znał sytuację, w której przychodzą goście do domu i... jest dziwnie. Jest długo. Za długo. I jeszcze tyle jedzą. Oj, piją tyle. Jezu, kiedy oni pójdą? No przecież wiadomo, mówiliśmy się, ale. Dzieci trzeba położyć, odpocząć, trzeba Netflixa odpalić, tak? No, kiedy to się w końcu skończy? Znamy tą sytuację? Okej, okay, no fajnie, że przyszli, ale już mogliby pójść. <grystanie> y tylko tam sytuacja była trochę inna, bo tam, jak trochę za II Wojny Światowej, ludzie okazywali sobie gościnność ze względu na to, żeby ludzi uratować. I wiecie, jak, jak, sobie, jak ja pisałem magisterkę właśnie na temat obozów koncentracyjnych w III Rzeszy i uświadomiłem sobie, bo tam dość dużo lektur właśnie takich, czytałem i ucieczek z obozów koncentracyjnych i ludzi, którzy mieli, do, których miała dotknąć wywózka i ukrywali się w domach, próbowałem Wtedy uświadomiłem sobie taką niesamowitą rzecz, bo my to chwalimy, tak? Znaczy ludzi, którzy faktycznie zabezpieczali ludzi, swoich sąsiadów zazwyczaj, przed tym, żeby gestapo, czy jakaś inna komórka Rzeszy Niemieckiej nie, tych ludzi nie aresztowała. Ale jak sobie uświadomiłem, że ci ludzie ryzykowali nie tylko swoim życiem, przepraszam, ale życiem swoich bliskich że funkcjonowali w czasach, w których nie było przecież jedzenia. One były przecież reglamentowane, jedzenie i picie. I kiedy pod podłogą, na strychach, w stodołach trzymali ludzi, którzy e, byli autentycznym ryzykiem dla nich samych, to powiem sobie, hmm, to było straszne. Bo ja myślę, że wielokrotnie pojawiały się myśli, jak nie co wieczór, a nie poranek, a już mówię o tym sytuacji, w której były patrole, które sprawdzały domy i stodoły, w których mówię, po co nam to wszystko? Przecież możemy powiedzieć, że tych ludzi nie ma. Albo powiedzieć tym ludziom, niech oni już idą. Dlaczego my mamy ryzykować? To my jesteśmy Żydami? I tak próbuję teraz jakby przełożyć to na czas i na chwilę obecną. No nie ma sytuacji, w której mamy jakąś mniejszość, która jest w jakiś sposób zagrożona, Aresztowaniem, zagrożona czymkolwiek, ale czym może być nasza gościnność, a czym nie jest? Przede wszystkim nasza gościnność jest, y, y, dobrze, żeby była autentyczna. To znaczy, że jeżeli chcemy, żeby ktoś przyszedł, to mu powiedzmy, przyjdź, odwiedź mnie. Jeżeli nie chcemy, no to też to uczciwie powiedzmy. A jeżeli zapraszamy kogoś do domu. To dajmy mu też coś powiedzieć. Zaakceptujmy go takim, jakim jest. Posłuchajmy go i powiedzmy to, co mamy do powiedzenia. W szacunku i zgodzie. Jeżeli problemem jest to, że ktoś e, siedzi za długo, no to może warto uczciwie powiedzieć: Umawiamy się na określony czas. Uczciwie. E, I tu jest pewien problem e, ze względu na to, że ta gościnność ona się zmienia, bo my spotkamy się rzadziej. Przez co też rzadziej okazujemy sobie tą gościnność. Natomiast w kontekście tym naszym gościnność jest przede wszystkim autentyczna, prawdziwa i równa. Znaczy, traktujemy siebie równo. I po czwartej to już jest ostatnia rzecz, abyśmy służyli wszystkim darami, jakimi Bóg nas uposażył. W kontekście zboru. No i tu powiem szczerze, miałem największy problem, zwłaszcza, że jakby rozmawialiśmy też o, o tym na Radzie parafialnej, ja nie jestem w stanie teraz tego wszystkiego powiedzieć, o czym mówiliśmy, natomiast ten temat jest jakby tematem, który jest dla nas e, prawdziwy i autentyczny, bolący i wymagający rozwiązania. Co znaczy, że każdy z nas powinien służyć e, darami, jakimi Bóg nas uposażył w kontekście zboru. E, to znaczy, że każdy z nas, jak tutaj jest, e, ma jakieś określone umiejętności, ma jakieś określone dary, jest też w jakiś sposób upasażony fizycznie, mentalnie, finansowo. To samo tyczy się osób, które słuchają e, tego kazania, tego nabożeństwa. My wszyscy stanowimy zbór. Tylko jakim on różnym zborem jest od zboru, do którego pisał Apostoł Piotr. My siedzimy dzisiaj tutaj w gronie, pewnie podejrzewam, 80 ludzi. Słucha nas przez cały tydzień około kolejnych 300. Przy każdym komputerze siedzą zazwyczaj dwie osoby, to daje 600. A prawda jest taka, że mamy problem z najprostszymi rzeczami, remontami, rzeczywistością, która nas otacza. Mamy z tym problem. Nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. Nie jesteśmy w stanie zaplanować ani remontów, ani tego, co się wydarzy. Widzimy, że tutaj jest, tu niedomega, tu, nie, tu trzeba pomalować, a my nie mamy na to środków. Nie mamy. I ktoś powie, no, bo no, tak jest, no to trudno, no, tylko no, pewnie tak jest. Tylko, że jest jakieś grono ludzi, które faktycznie czuje chęć, potrzebę angażowania się i wzięcia na barki. Nietrudnego, bardzo trudnego zadania, aby to wszystko w jakiś sposób utrzymać, ale są sami. I ich środki muszą być o wiele większe, w sensie nie tylko finansowe, ale też jakby y, fizyczne. tak. Znaczy, prosty przykład. Strzyżemy od kilku lat żywopłot, robimy to w dwie, trzy osoby. Zajmuje to nam ileś roboczo godzin. Ale kiedy byłoby nas y, raz tyle no To tych godzin nie jest mniej. Jak byłoby to, byłoby nas nie trzech, a sześciu, a dziewięciu, no to w zasadzie to jest jedno popołudnie, do dwunastej jest załatwione. Prawda? Kiedy mówimy o remontach, to ktoś mówi, no dobra, no to ja Ci dam 200-300 zł, no to wyremontujemy schody, które kosztują 50. No nie. Ale kiedy mówimy o 600 ludziach, którzy są gdzieś w obiegu, słuchają tego, i no to dam 10 zł, tak? No to razy 600, no to to już zrobi swoje. I to są, wiecie, proste rzeczy, które myślę, apostoł Piotr tutaj zwrócił na to uwagę, mówi, słuchajcie, daszcie i uposażajcie wszystkich tym, co macie. Macie samochód? No to przywieźcie kogoś na, na bożeństwo. Macie umiejętność nauczania? To uczcie. Macie chęć pomocy? Znaczy tutaj teraz mieliśmy te ze schodami, ja też bardzo dziękuję za to, że trzeba było podmurówkę zrobić. Ktoś przyszedł do mnie i powiedział, ja to zrobię. No I fantastycznie. Ktoś mówi, wali się wieża, y, znaczy podest, no to trzeba to zrobić i jest zrobione. Ale to wszystko jest tak jak z powodzią. Jak się rozlało, no to teraz wojsko, straż, straż graniczna i wszyscy na już, na teraz. I ludzie, wiadra, łopaty, y, osuszacze. Tak jak było jak z Ukrainą. Trzeba pomóc, trzeba ludzi przyjąć. I fantastycznie ludzie się skrzyknęli a po miesiącu wszyscy z zadyszką. To to się jeszcze nie skończyło ta wojna. Bo my nie mamy sił. I to jest autentyczne i prawdziwe, bo zbyt dużo ludzi naraz próbuje pomóc w zbyt krótkim okresie. Czasy się absolutnie zmieniły. My musimy umieć funkcjonować nie na zasadzie takiej, że są akcyjne akcje i w tych akcjach rzucamy całą masę sił, całą masę środków i po tygodniu dwóch jesteśmy już wypompowani. My musimy nauczyć się funkcjonować bardziej składnie. I to też jest ciekawe, bo to jest właśnie dzisiejszy list, który mówi o tym, że rzeczywistość niestety się kończy. I ja myślę, że nasza rzeczywistość w kontekście 29. rocznicy, trzeba powiedzieć, ta rzeczywistość, w której funkcjonowaliśmy przez minione 40 lat się skończyła. Kościół już tak nie funkcjonuje. Ona się zmieniła i zmienia. I my musimy się nauczyć odnaleźć tej rzeczywistości. Jak to zrobimy? Zastanawiamy się nad tym, ale im więcej głów, tym więcej pomysłów. Także zachęcam. No i życzę wam z okazji naszych urodzin. Wszystkiego, co najlepsze. Twórzmy to miejsce razem. Czujmy się odpowiedzialni za nie, bo to jest Wasze. To jest Wasze miejsce. Amen.